Canon R pięć Mark dwa kontra Nikon Z osiem i te aparaty już tutaj się troszkę, można powiedzieć, zrównały, ze względu na to, że wcześniejszy Canon miał zwykłą matrycę, która nie odczytywała tak szybko danych jak Nikon Z osiem, no i teraz Canon R pięć Mark dwa, które ma już tą matrycę warstwową, więc tak naprawdę moglibyśmy się obejść bez tej migawki mechanicznej już w Canonie, bo Nikon już całkowicie z tego zrezygnował. I są to aparaty, które no, mają być jak najbardziej uniwersalne, czyli mają nadawać się i do studia, i do reportaży, czyli to są naprawdę szybkie aparaty z szybkim buforem, szybki zapis. Też jeśli chodzi o kolory, no ja jest akurat zawsze kolory Nikona też mi się podobały. Canon wiadomo, słynie też z tych kolorów, więc tutaj kolorystyka to już zależy troszkę od naszych preferencji. I jeśli chodzi o samą obsługę i działanie tych aparatów, wydaje mi się, że jest to naprawdę wysoki poziom. W Nikonie zawsze cenię za to, że Nikon trzyma się jakby tego moc, jakby uruchamiania aparatów, jakby nieważne jaki aparat weźmiemy do ręki, jeśli to będzie z tych topowych modeli, no to one wszystkie mają bardzo zbliżoną konfigurację. W Canonie niestety to się zmienia i na przykład w Nikonie lubię to uruchamianie tutaj pod palcem. Tak samo jest w Sony, w Fuji, a Canon jakby eksperymentuje. Raz włącznik dadzą po lewej stronie, raz dadzą tutaj, raz tu u dołu. Jest to bardzo takie niemiłe, jeśli pracuje się na przykład na dwa aparaty. I na przykład ja teraz fotografowałem cały sezon Canonem R trzy oraz R sześć. No i na przykład u, w Canonie R trzy uruchamianie mam tu na tylnej ściance, a tu mam tutaj. Albo na przykład jak miałem y, też Canona R pięć Mark dwa, no to tu mam on-off, a w nowym aparacie tu jest przełącznik foto-wideo. A ponieważ ja też troszkę filmuję, no to było to bardzo mylące. Potem jak wróciłem na R sześć zwykłą, która tutaj ma wyłącznik i włącznik, no to w tym przypadku sobie wyłączałem aparat, a chciałem tylko zmienić tryb foto-wideo, nie? Więc no to też jest bardzo takie dziwne, bo no mogliby się zdecydować w końcu. Robimy tak, trzymamy się przez ileś lat tego, jeśli to się sprawdza, albo zapytajmy użytkowników, czego potrzebują. To najgorsze jest to, że to są jakby produkty nie, że na przykład amatorski, półprofesjonalny i profesjonalny, no tam jest tak samo, no każdy aparat, który wychodzi, ma gdzieś coś przesunięte. To jest właśnie takie najgorsze, że nie trzymają się jakby tego konsekwencji, więc jak bierzemy Nikona, to wiemy, że to jest Nikon i, i wiemy, jak go uruchomić, nie musimy tego szukać. Nawet ostatnio gdzieś brałem z wypożyczalni aparat, no i tam gość w sklepie chciał go sp- sprawdzić, czy, czy wszystko ok, no i szukał włącznika, akurat to była osoba, która gdzieś tam akurat tego modelu nie miała jeszcze w rękach, no i po prostu szukała włącznika, bo tam nie jest to takie oczywiste jak na przykład w tych y, modelach tańszych, nie? Więc naprawdę potrafi gdzieś tam na początku denerwować, szczególnie jak mamy dwa modele, na przykład starszy i nowszy, no to będzie to bardzo takie mylące, więc wtedy lepiej mieć jednak dwa identyczne, jak mamy taką możliwość. Co do Nikona, naprawdę jest fajnie z tą ergonomią, ja bardzo lubię chwyt Nikona. Jedyne, co mi przeszkadza teraz po kilku latach z Sony i z Canonem, że tu mamy dodatkowe pokrętło, które naprawdę działa, mam nadzieję, że wyostrzy jest, które działa tutaj no genialnie do przewijania zdjęć. Uważam, że w Canonie jest najlepiej to rozwiązane, bo w Sony jest troszkę mniejsze, tylko w Sony działa to jeszcze jako przyciski, tu w Canonie już nie jest przyciski, możemy tylko kręcić tym. Mam nadzieję, że Canon kiedyś to doda. Jest to tak, że no oczywiście te przyciski są bardzo czułe, ale do, Zyskujemy dodatkowo cztery przyciski, więc to jest super sprawa, jeśli chodzi o Sony, a w Nikonie niestety tego kółeczka nie ma, więc tutaj tak naprawdę mamy trzy kółka, plus na przykład czwarte, jeśli mamy jeszcze na obiektywie sterowanie, no to dodatkowo pierścień sterujący, no to tak naprawdę mamy wtedy cztery kółka. Więc to jest bardzo fajne i strasznie szybko się tym przewija zdjęcia. No w Nikonie oczywiście możemy ustawić sobie którąś rolkę, że przewijamy co kilka zdjęć, ale nie działa to tak genialnie. Kciukiem jednak najszybciej przewijamy. Dotykowo nawet nie jesteśmy w stanie wymiziać tak tego szybko na, na ekranie. Ekran, wizjer, obydwa aparaty naprawdę genialnie sobie tutaj radzą. Jeśli chodzi o migawkę, naprawdę super. W opisie i w pierwszym komentarzu też będzie link do pobrania sobie zdjęć z tych dwóch aparatów. Akurat z sesji portretowej to była szybka sesja. Niestety miałem mało czasu, bo jeden z aparatów musiałem oddać. Drugi jeszcze miałem tam przez dzień, dwa. Zrobiłem też sesję narzeczeńską, akurat Canonem R pięć Mark dwa. Bardzo dobrze mi się fotografowało, chociaż jeśli chodzi o na przykład autofokus między R pięć a R pięć Mark dwa, tutaj nie zauważyłem jakiejś dużej różnicy. Bardziej jest tak, że Nikon troszkę odstaje. Nikon, mimo że ma bardzo dobry autofokus, ale Canon jednak ma gdzieś tam troszkę tą przewagę, że on jak się przyklei, to jest lepiej przyklejony. W Nikonie to nawet ten kwadracik troszkę laguje. Akurat w Z sześć dwa było to dużo gorsze, więc naprawdę teraz już jest świetnie, ale nie jeszcze tak super, super. Dla mnie jeszcze gdzieś tam minimalnie Canon ma po prostu troszkę przewagę. No akurat fotografowałem różnymi aparatami, tak jak mówię teraz, zazwyczaj fotografowałem Canonem R trzy, Canonem właśnie Z osiem, no też miałem okazję, no i Sony najnowszymi modelami, więc no mam porównanie. I wydaje mi się, że jednak Sony i Canon gdzieś tam cały czas są troszkę o pół kroku w tym momencie od, od Nikona, jeśli chodzi o ten autofokus, ale to nie znaczy, że tym aparatem nie zrobimy zdjęć, bo naprawdę będzie dobrze. Aparat naprawdę daje większe możliwości, jeśli chodzi o rozbudowę systemu, bo w Nikonie mamy, Nikon nawiązał współpracę z Tamronem i tutaj dzięki temu mamy dostęp do obiektywów jak na przykład trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt f dwa do f dwa osiem. Mamy dostęp do obiektywu siedemnaście dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt. Też jest obiektyw dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, czyli taki budżetowa stałka zoom dwa osiem. Też mamy obiektywy Viltroxa. Dodatkowo teraz Nikon wypuścił serię obiektywów trzydzieści pięć i pięćdziesiąt jeden cztery. W Canonie jednak Canon jest droższym systemem, jeśli patrząc tak z perspektywy, że nie ma takiej alternatywy, bo Nikon obiektywy f jeden dwa też są bardzo drogie i dodatkowo duże, ale niestety w Canonie nie mamy takiej alternatywy na przykład dla zoomu. Tam większość tych zoomów jest dosyć droga. Teraz wypuścili wersję dwadzieścia osiem siedemdziesiąt f dwa osiem, więc już troszkę się polepszyło o dostępność, no ale jest to jednak na razie według mnie troszkę za drogi obiektyw. Jak będą jakieś cashbacki na wiosnę czy coś, no to wtedy tak, ale na razie troszkę za drogim obiektywem, bo już bardzo się zbliża tą ceną do dwadzieścia cztery siedemdziesiąt dwa osiem, więc ja już bym wtedy dozbierał, jednak kupił dwadzieścia cztery siedemdziesiąt niż dwadzieścia osiem siedemdziesiąt dwa osiem. No ale to już albo jakieś stałki, więc no to już kwestia oczywiście decyzji, ale wydaje mi się, że Nikon ma większy wybór tych obiektywów, bo Canon nawiązał współpracę z Sigmą, ale niestety tylko do matryc tych A P S C. Może się kiedyś to zmieni, Ale podejrzewam, że do, jak już, to dopiero za dwa trzy lata, ponieważ Canon wypuścił teraz swoją serię obiektywów f jeden cztery, więc to by była dla nich zbyt duża konkurencja. Więc prawdopodobnie oni tego nie, nie będą jakby tutaj na dzień dzisiejszy otwierać mocowania, ale obym się mylił. Mam nadzieję, że to szybko się jednak zmieni. Tak to wygląda. Pliki możesz śmiało pobrać, zobaczyć sobie, porównać. Kolorystycznie wydaje mi się, że tutaj obydwa aparaty generują fajny obrazek, że Nikon jest troszkę bardziej kontrastowy i nasycony, Canon troszkę taki delikatniejszy, ale w postprodukcji naprawdę dużo rzeczy, rzeczy da się wyciągnąć, więc to nie jest przeszkodą. Jeśli chodzi o funkcje filmowe, obydwa aparaty no naprawdę mają świetne, więc tutaj nie ma z tym problemu. Obydwa są na dwa sloty, bateria dobrze trzyma, chociaż wydaje mi się, że w Canonie troszkę dłużej, więc gdyby nie ten autofokus, to już by było naprawdę bardzo, bardzo blisko. Ta decyzja nie jest prosta. Troszkę jest tak, że jak mamy już jakieś obiektywy, na przykład z Nikona, to brałbym Nikona, jeśli jesteśmy w Canonie, to oczywiście Canona. Raczej bym nie zmienił systemu tych obecnych, jeśli już miałbym jakiś to, jeśli chodzi o bezlusterkowce oczywiście, bo jak mamy lustrzankę, no to tutaj jeszcze i tak musimy w przyszłości wymienić wszystkie obiektywy na te z mocowaniem do konkretnego systemu, bo nie ma co ukrywać, lepiej są wyważone, są lepiej zaprojektowane, szybszy autofokus, ale no naprawdę jest tutaj ta decyzja no niełatwa, bo teraz kwestia, jakich obiektywów potrzebujemy? Wydaje mi się, że o to się będzie rozbijało, no bo w Sony nie mamy takiego odpowiednika dla tych aparatów, bo w Sony mamy A siedem R pięć, tylko że tam nie ma matrycy warstwowej, czy tam jest zwykła matryca, nie dość, że ma aż sześćdziesiąt dwa megapiksele, więc tych plików dużo przynosimy, jakby wagowo, całe karty będziemy zapychać, to po drugie nie ma jakby, przez to, że ten sensor tam jest zwykły, nazwijmy zwykły, cicha migawka, na przykład nie jesteśmy w stanie jej wszędzie zastosować, tak jak w Z osiem czy w R, R pięć Mark dwa, więc tutaj Sony, no w teorii odpowiednik Sony A jeden, tylko tej pierwszej generacji, no ale znowuż no on jest bardzo drogim aparatem, a teraz wszedł następca Mark dwa, no i no to są drogie aparaty, aż za drogie w porównaniu to, co nam oferuje tutaj Z osiem i R pięć Mark dwa, więc wydaje mi się, że Sony znowuż przestrzeliło z ceną tej A jeden obecnej, ale to, tak jak mówię, tu bym bardziej rozważał z perspektywy Z osiem, Canon R pięć Mark dwa. Każdy z tych aparatów będzie świetnym wyborem. Ergonomicznie wydaje mi się, że Nikon, jeśli chodzi o jakby to konsekwencje w przyciskach, Canon ma fajne to kółeczko z tyłu, no to uwielbiam do przewijania zdjęcia, robię często selekcję podczas reportażu ślubnego, więc tutaj naprawdę jest to wygodne. Bateria podobnie, ten autofokus troszkę w stronę Canona, no ale dostępność obiektywu znowuż Nikon, więc no to już dla każdego coś fajnego. Fajnie, że mamy wybór i że teraz kwestia decydowania, co nam bardziej pasuje. A jeśli zajmujesz się fotografią ślubną, to w opisie i w komentarzu pierwszym znajdziesz link do kwestionariusza ślubnego, który możesz pobrać za darmo i wysłać do swoich klientów po to, żeby mieć wszystko w jednym miejscu zorganizowane. Niektóre pytania mogą Ci się przydać potem podczas pracy z klientami na reportażu, czy sesji plenerowej, czy narzeczeńskiej. A tutaj zapraszam do filmu, który Cię może również zainteresować.